Jest jeden szczegół, o którym mało kto mówi głośno, a który w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku może zdecydować o wysokości Twojej trzynastej emerytury. Nie chodzi o staż pracy, nie o wysokość podstawowej emerytury, ale o wiek, dokładny moment, w którym go osiągasz. Dla jednych oznacza to pełną wypłatę bez niespodzianek, dla innych realnie mniejsze pieniądze, choć wszyscy myślą, że w trzynaście T K K należy się każdemu tak samo. Wyobraź sobie, że słyszysz w wiadomościach trzynaście, emerytura wypłacona. Sprawdzasz konto, a kwota nie zgadza się z tym, co planowałeś. Rachunki są takie same, ceny w aptekach nie spadły, a dodatkowe pieniądze miały być wsparciem, nie zagadką. Tymczasem w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku obowiązują zasady, które jasno pokazują jedno: wiek decyduje, i to bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. W tym filmie przechodzimy przez wszystko krok po kroku. Bez urzędowego języka, bez chaosu informacyjnego. Wyjaśnię, kto dostanie pełną trzynaście emeryturę, w jakich przypadkach wypłata może wyglądać inaczej i dlaczego wiele osób dowiaduje się o tym dopiero wtedy, gdy pieniądze już trafią albo nie trafią na konto. Jeśli jesteś emerytem, rencistą albo po prostu chcesz wiedzieć, co naprawdę ci się należy w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, ten materiał jest dla ciebie. Zostań do końca, bo konkrety są ważniejsze niż nagłówki. A jeśli chcesz, by takie jasne i potrzebne informacje trafiały do jak największej liczby osób, kliknij łapkę w górę i pokaż, że ten temat jest ważny. I właśnie w tym momencie trzeba powiedzieć to wprost. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku trzynasta emerytura nie jest już tylko dodatkiem, który po prostu się należy. To świadczenie, które wygląda prosto tylko na pierwszy rzut oka. Bo gdy zajrzymy głębiej w zasady, okaże się, że wiek, dokładna data i status świadczenia potrafią zmienić wszystko. I nie chodzi tu o drobne różnice rzędu kilkunastu złotych, ale o realne pieniądze, które dla wielu seniorów robią ogromną różnicę w domowym budżecie. Wiele osób żyje w przekonaniu, że skoro w poprzednich latach dostawali trzynastkę bez problemu, to w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będzie dokładnie tak samo. To jeden z największych błędów. Bo przepisy są jasne, ale diabeł tkwi w szczegółach. A te szczegóły to między innymi moment nabycia prawa do emerytury, wiek osiągnięty w konkretnym miesiącu oraz to, czy świadczenie było już przyznane na dzień, który ZUS uznaje za kluczowy. I właśnie tutaj zaczynają się różnice, o których mało kto mówi. Wyobraź sobie dwie osoby. Obie mają podobny staż pracy, obie pobierają emeryturę, obie czekają na trzynaście emeryturę w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Jedna z nich dostaje pełną kwotę, druga mniej albo wcale. Dlaczego? Bo jedna osiągnęła wymagany wiek kilka tygodni wcześniej, a druga kilka tygodni później. Dla urzędnika to tylko data w systemie. Dla emeryta konkretne pieniądze albo ich brak. ZUS nie patrzy na emocje, potrzeby ani na to, że rachunki przychodzą co miesiąc. Liczy się formalny stan na określony dzień.
Jeśli w tym dniu masz prawo do świadczenia i spełniasz warunki wiekowe, trzynastka się należy. Jeśli nie, nawet jeden dzień różnicy może zadecydować o tym, że pieniądze ominą twoje konto. I to jest coś, co w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku zaskoczy bardzo wielu ludzi. Co więcej, nie wszyscy seniorzy są traktowani tak samo. Emeryci, renciści, osoby na wcześniejszych świadczeniach, a nawet ci, którzy niedawno przeszli na emeryturę, mogą znaleźć się w zupełnie różnych sytuacjach. Wiek staje się filtrem, przez który ZUS przepuszcza wnioski automatycznie. I tu nie ma miejsca na uznaniowość czy tłumaczenia. System działa zero-jedynkowo. Dlatego tak ważne jest, żeby wiedzieć, kiedy dokładnie osiąga się określony wiek, jaki ma to związek z terminami wypłat i co oznacza prawo do świadczenia w rozumieniu przepisów. Bo wiele osób myli moment złożenia wniosku z momentem nabycia prawa. A to dwie zupełnie różne rzeczy. I ta różnica w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku może kosztować więcej, niż się wydaje. Niepokojące jest też to, że część seniorów dowiaduje się o problemie dopiero wtedy, gdy pieniądze nie wpływają na konto. Telefon do ZUS, oczekiwanie na wyjaśnienia, stres, a czasem odpowiedź, która brzmi: na dzień ustalony w przepisach nie spełniał pan, pani warunków. I wtedy jest już za późno, bo trzynasta emerytura nie podlega odwołaniom w taki sposób, jak wiele innych świadczeń. Właśnie dlatego ten temat jest tak ważny. Nie po to, żeby straszyć, ale po to, żebyś wiedział, na czym stoisz. Bo jeśli znasz zasady wcześniej, możesz przynajmniej zrozumieć swoją sytuację i nie dać się zaskoczyć. A czasem w zależności od okoliczności nawet odpowiednio zaplanować moment przejścia na emeryturę lub sprawdzić swój status w ZUS. W kolejnej części przejdziemy do konkretów. Powiemy dokładnie, jaki wiek ma znaczenie przy trzynastej emeryturze w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, jakie daty są kluczowe i kto może spać spokojnie, a kto powinien sprawdzić swoją sytuację już teraz. Bo to właśnie tam pojawia się liczba, która dla wielu seniorów okaże się decydująca. I zanim przejdziemy dalej, zatrzymaj się na moment i pomyśl, czy masz pewność, że w dniu wskazanym przez przepisy będziesz dokładnie w tej grupie, która automatycznie dostaje pełną trzynastkę. Bo jeśli nie, to następna część tego materiału jest dla Ciebie absolutnie kluczowa. Skoro już wiemy, że wiek i dokładna data mają kluczowe znaczenie, przejdźmy do tego, co naprawdę najbardziej interesuje każdego seniora, kiedy dokładnie ZUS sprawdza Twój wiek i status. Bo to nie jest dzień wypłaty, nie jest to też moment, w którym dowiadujesz się z mediów, że ruszają przelewy. Liczy się jeden, ściśle określony dzień zapisany w przepisach. I to właśnie on rozdziela emerytów na tych, którzy dostają pieniądze automatycznie, i tych, którzy zostają z niczym albo z kwotą inną, niż się spodziewali. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku mechanizm jest prosty tylko na papierze.
ZUS sprawdza, czy na wskazany dzień masz prawo do świadczenia emerytalno-rentowego oraz czy osiągnąłeś wymagany wiek. Jeśli oba warunki są spełnione, trzynasta emerytura jest wypłacana bez wniosku. Jeśli choć jeden nie jest spełniony, system cię pomija. I co ważne, nikt nie dzwoni, nikt nie ostrzega, nikt nie wysyła listu z pytaniem, czy może jednak. System po prostu działa. Najwięcej nieporozumień dotyczy osób, które przechodzą na emeryturę w trakcie roku albo tuż przed wypłatą trzynastki. Wiele osób myśli, skoro decyzja jest już w toku, skoro wniosek został złożony, skoro to tylko formalność, to trzynastka się należy. Niestety, tak to nie działa. Dopóki decyzja nie jest prawomocna, a prawo do świadczenia formalnie nie istnieje w systemie, ZUS traktuje taką osobę tak, jakby emerytem jeszcze nie była. I teraz wyobraź sobie sytuację, która w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku wydarzy się tysiącom razy. Ktoś kończy wymagany wiek kilka dni po dacie kontrolnej. Kilka dni. Nie miesiąc, nie rok. Kilka dni. Efekt? Brak trzynastej emerytury albo wypłata w niższej wysokości, jeśli w grę wchodzi renta czy inne świadczenie. To brutalne, ale zgodne z przepisami. I właśnie dlatego tak wielu seniorów czuje się oszukanych, choć formalnie wszystko odbyło się zgodnie z prawem. Szczególnie uważni muszą być ci, którzy pobierają renty albo świadczenia mieszane. Tutaj wiek również ma znaczenie, ale dochodzi jeszcze jeden element, rodzaj świadczenia dominującego. ZUS zawsze wypłaca trzynastkę od świadczenia głównego. A to oznacza, że w niektórych przypadkach kwota może być inna, niż emeryci się spodziewają, nawet jeśli wiek się zgadza. I znów bez wiedzy o szczegółach trudno to przewidzieć. Nie można też zapominać o osobach, które osiągnęły wiek emerytalny, ale z różnych powodów nie pobierają jeszcze emerytury. Część z nich pracuje, część czeka z decyzją, część po prostu nie złożyła wniosku. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku sam wiek nie wystarczy. Musi istnieć prawo do świadczenia. Bez tego trzynasta emerytura nie zostanie wypłacona, nawet jeśli formalnie spełniasz kryterium wieku. I tu pojawia się kolejny problem, o którym rzadko się mówi. Wielu seniorów zakłada, że jeśli coś im się należy, to ZUS sam to wie. Niestety, system nie działa na zasadzie domysłów. Działa na danych. Jeśli czegoś w systemie nie ma na dzień kontroli, to dla urzędu to nie istnieje. A późniejsze wyjaśnienia często kończą się jednym zdaniem: brak spełnienia warunków na wymagany dzień. Dlatego tak ważne jest sprawdzenie swojej sytuacji z wyprzedzeniem. Nie w kwietniu, nie po informacji w telewizji, ale wcześniej. Bo w momencie, gdy trzynasta emerytura zostanie wypłacona innym, a tobie nie, pole manewru jest bardzo ograniczone. To nie jest świadczenie, które łatwo odzyskać przez odwołanie czy korektę.
W następnej części przejdziemy do tego, co każdy chce wiedzieć najbardziej, ile dokładnie wynosi trzynasta emerytura w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, kto dostaje pełną kwotę, a kto musi liczyć się z potrąceniami, podatkiem lub inną wysokością wypłaty. Bo tutaj pojawia się kolejna pułapka, która dla wielu osób okaże się jeszcze większym zaskoczeniem niż sam wiek. Zatrzymaj się więc na chwilę i zastanów, czy masz absolutną pewność, że na kluczowy dzień w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku twój wiek i status w ZUS będą dokładnie takie, jakie powinny być. Bo jeśli nie, to część trzy może zmienić sposób, w jaki patrzysz na swoje pieniądze w przyszłym roku. Skoro wiemy już, jak ogromne znaczenie ma wiek i dokładny status w ZUS, pora odpowiedzieć na pytanie, które każdy zadaje sobie w ciszy: ile dokładnie wynosi trzynasta emerytura w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku i dlaczego nie każdy dostanie tyle samo. Bo tu właśnie pojawia się moment, który dla wielu seniorów jest największym zaskoczeniem. Kwota brutto wygląda dobrze na nagłówkach, ale to, co faktycznie trafia na konto, bywa zupełnie inne. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku trzynasta emerytura jest równa najniższej emeryturze obowiązującej w danym roku. To oznacza, że mówimy o jednej, konkretnej kwocie bazowej. Ale ta kwota nie trafia do wszystkich w takiej samej formie. Od niej naliczany jest podatek dochodowy oraz w niektórych przypadkach składka zdrowotna. I właśnie tutaj wielu emerytów przeżywa rozczarowanie, bo porównują kwotę z mediów z tym, co widzą na wyciągu bankowym. Osoby, które pobierają najniższe świadczenia i mieszczą się w odpowiednich progach podatkowych, zazwyczaj dostają kwotę bardzo zbliżoną do pełnej. Ale im wyższa podstawowa emerytura lub renta, tym większa różnica między kwotą brutto a netto. I to jest coś, o czym rzadko mówi się jasno. Trzynasta emerytura nie jest wolna od wszystkiego. Jest normalnym świadczeniem pieniężnym, rozliczanym według zasad podatkowych. Jeszcze większe zdziwienie czeka osoby pobierające renty rodzinne, socjalne lub świadczenia zbieżne. W ich przypadku trzynasta emerytura może być wypłacona w innej wysokości, proporcjonalnie lub jako dodatek do świadczenia głównego. ZUS zawsze patrzy na to, co jest świadczeniem dominującym. I nawet jeśli wiek się zgadza, a prawo do świadczenia istnieje, kwota końcowa może być niższa niż oczekiwano. Nie można też zapominać o potrąceniach. Jeśli ktoś ma zajęcia komornicze, zaległości alimentacyjne albo inne zobowiązania, trzynasta emerytura również może zostać pomniejszona. To kolejny element, który dla wielu osób jest bolesnym zaskoczeniem, bo przez lata powtarzano, że trzynastki nikt nie rusza. W praktyce ochrona jest ograniczona i nie zawsze działa tak, jak seniorzy się spodziewają. I teraz najważniejsze, jeśli spełniasz warunki wiekowe i formalne, nie musisz składać żadnego wniosku. ZUS wypłaca trzynaście emeryturę automatycznie razem z podstawowym świadczeniem w standardowym terminie płatności. Ale jeśli pieniędzy nie ma, to nie jest błąd systemu ani opóźnienie.
W ogromnej liczbie przypadków oznacza to, że na kluczowy dzień coś się nie zgadzało. Wiek, status, rodzaj świadczenia. Jeden element. Dlatego tak istotne jest, by nie żyć w przekonaniu, że jakoś to będzie. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku trzynasta emerytura staje się testem czujności. Sprawdzenia swojej sytuacji. Zajrzenia do decyzji z ZUS. Upewnienia się, od kiedy faktycznie przysługuje świadczenie. Bo system nie wybacza niewiedzy, nawet jeśli ta niewiedza jest powszechna. Jeśli dotarłeś do tego momentu, wiesz już jedno, wiek to nie liczba symboliczna, ale konkretna data, która może zdecydować o twoich pieniądzach. I choć wiele osób dowiaduje się o tym zbyt późno, ty masz tę przewagę, że wiesz wcześniej. A wiedza w tym przypadku oznacza spokój albo przynajmniej brak bolesnego zaskoczenia. Na koniec chcę powiedzieć jedno. Trzynasta emerytura w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku nie jest prezentem ani nagrodą. To świadczenie, które podlega ścisłym zasadom. Kto je zna, ten rozumie, dlaczego pieniądze się pojawiają albo nie. Kto ich nie zna, zostaje z pytaniami i frustracją. Dlatego jeśli ten materiał pomógł Ci lepiej zrozumieć swoją sytuację albo uświadomił Ci coś ważnego, nie zatrzymuj tej wiedzy tylko dla siebie. Zostaw łapkę w górę, żeby ten film dotarł do jak największej liczby osób, które naprawdę go potrzebują. Bo im więcej seniorów wie, jak działa system, tym mniej zaskoczeń, stresu i niepotrzebnych nerwów przy sprawdzaniu konta.